Cześć. E, dzisiaj w MasterChefie. E, dzisiaj dzień ze mną okazuje się. Ze mną okazuje się. E, pokażemy wam, jak wygląda dzień e, z perspektywy ludzi, którzy naprawdę pracują na obozach, czyli bramkarzy.
Dzień dobry, dzień dobry. W naszych vlogach głośno domagaliście się obecności pewnego dżentelmena i my coś postanowiliśmy z tym faktem zrobić. Zacznijcie dzień razem z nami, ale przede wszystkim razem z nim. Jedziemy!
Artur, chyba jesteś typem rannego ptaszka, bo pierwszy na śniadaniu, pierwszy na trening wychodzisz.
Eee, nie, chyba po prostu trochę dłużej mi zajmuje. Zajmują te wszystkie czynności, które młodsze osoby wykonują dużo szybciej.
Jakbyś miał tak podliczyć, kariera bogata, nie żebym ci wypominał PESEL absolutnie, ale które to jest twoje zgrupowanie? Plus minus.
O, nie licząc zimowych, dwadzieścia lat jestem już w profesjonalnej piłce. Zimowych obozów oczywiście nie liczę, bo przez długi okres nie było mnie w Polsce, więc tego nie miałem. Ale to około dwudziestu sezonów, czyli nie wiem, z matematyki nigdy nie byłem dobry, więc...
Tak. Ponieważ parę cytatów padło w tych naszych rozmowach krótkich, to jesteś fanem starych polskich filmów?
Oczywiście, że tak. To, to nie jest ulubiony?
Który ulubiony?
Ojej, wiesz co, dużo ich jest, polskich jest bardzo dużo. Cześć, Oj. Wylosowałem ci masz. Nie powiem ci jednego, bo...
Ale bardziej klimaty komediowe typu Chłopaki nie płaczą, czy bardziej klimaty gangsterskie typu Psy?
Tylko. Gangsterskie? Eee... Wydaje mi się, że bardziej komediowe jednak.
Bardziej co?
Komediowe.
Komediowe. Czyli Chłopaki, Poranek Kojota?
Jeszcze wcześniej musisz grzebać, wiesz? Rejs, Miś.
A, no to to już takie mocno stare klimaty.
To dosyć stare, no. To tak jak ja. Może nie tyle stare, co doświadczone.
Co doświadczone.
Nadzwyczaj doświadczone.
Jak widzieliście, rozgrzewka za nami, a teraz trenerzy podzielili zespół na cztery ekipy, no i będziemy świadkami małego turnieju.
To samo! Trzymaj! Dał nam piłkę. Zamykaj, zamykaj. Nie daj się odwrócić, nie daj się odwrócić. Brawo! Brawo! Brawo, Andrzej! Artur gra, Artur gra. Wasza mać, panowie, jak bronimy, to k***a bronimy! Ej! Nie przyglądaj się! Brawo, brawo! Verde, no, no! O! Odwróć, odwróć! O, nie broń! Artura z drugiej strony. Wysoko! Strzał! Tak jest! Zero! Brawo! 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 Brawo!
Cisza! Brawa! Jak wychodzicie w prawą stronę, to chciałem, żeby to było to hop, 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 tu. A dopiero tu jak już jesteś, jak cię Jano złapie na przykład na lewej, to możesz już iść. Nie musisz już wracać przez ten. Jak wam wyjdzie, ok?
A k***a, szybki jesteś. Albo ja za wolny, albo ty za szybki.
Małolat, nie?
Oczywiście.
Zobacz, jaki szybki jestem.
Dawaj.
Widziałeś?
Jak błyskawica.
Widziałeś?
Oczywiście.
Naprawdę?
No wszystko widziałem.
Tak jest. Tak jest. To jest to.
Jak za dawnych lat.
Jak za dawnych lat. Idziemy. Brawo, Arturo. Brawo. Jak za starych dobrych czasów. Tak jest, Arturo.
Obroni?
Obroni? Obroni.
Jest Artur.
No nie ma co się w życiu spieszyć. Trzeba być skutecznym.
Ja mówię, że jedną ręką. Nie, dwiema, dwiema. No, zawsze dwiema.
Tak jest. To wystarczy.
Fantastyczny trening.
Robota.
Młodsi koledzy widzę winda, a ty forma na schodach nawet się chowana.
A tak coś mi weszło do głowy parę dni. Trochę więcej kalorii spalę. Proszę bardzo. Świeżo posprzątane. Nie.
Książki obok y, widzę też na zgrupowanie przygotowane. Jakie pozycje są teraz u ciebie?
To tak bardziej, żeby mądrze wyglądać, wiesz? Bo nie czytam ich zupełnie. Senioro, każdy ma swoje gusta, ja tam... E, nie wiem, może pokaż tytuły, ktoś będzie miał ochotę sobie wybrać, to się coś wybierze. Nic wielkiego. To jest chyba takie pode mnie trochę, bo ja za dużo analizuję rzeczy, za dużo myślę. Fajnie to brzmi. Ciekawe, w miarę lekkie. A to chyba... Nie wiem, czy to powinienem w ogóle pokazywać, bo trochę jest lekki farmazon, ale... Inwestuj w siebie.
A to widzę, że takie masz pozycje już dojrzałe, to prawda, że... Z, bo zaraz będzie, że ci znowu wypominał wiek, ale z biegiem lat tak zmieniasz postrzeganie swojego świata, tak się troszeczkę dystansujesz?
Każdy chyba tak ma. Każdy chyba tak ma i myślę, że rzeczywiście z latami upływającymi każdy zastanawia się nad swoim istnieniem, nie wiem, co w życiu chciałby jeszcze zrobić. Ja właściwie mam taki etap, gdzie e, powoli e, będę zmieniał chyba rolę z piłkarza na kogoś pewnie innego, na pewno rodzica trochę bardziej przykładnego. Choć mam nadzieję, że takim jestem mimo wszystko. E, no i tak, zaczynamy myśleć i zaczynamy też e, doszukiwać się jakichś, nie wiem.
Ale póki co rola piłkarza jeszcze gra, także teraz prysznic i obiad.
Idziemy na obiad, tak jest właśnie. Jedna z fajniejszych części dnia.
Artura Boruca nie chcieliśmy zabierać tylko dla siebie. Dzięki współpracy z P K O Bankiem Polskim również wy mieliście możliwość zadania mu kilku pytań.
Marek Lepianka. Do obecnej drużyny możesz przenieść jednego piłkarza, z którym występowałem, występowałeś w Legii przed wyjazdem za granicę. Kogo wybierasz i dlaczego? Wybór, wybór jest bardzo prosty. Jacek Zieliński. Eee, to dziś dzień, nie wiem, nie chcę absolutnie nikogo urazić, ale do dziś dzień nie grałem z, nigdy z, z lepszym obrońcą. Bardzo niewygodnym dla przeciwnika, dla napastników. Mm, poza tym świetny człowiek. Facebook Alek Bauman. Będąc w którym klubie nauczyłeś się najwięcej? Mowa o umiejętnościach bramkarskich, instynkcie bramkarza podczas obrony karnych. To też jest dosyć proste pytanie, bo nauczyłem się <laughs> najwięcej w Legii. Dlatego ktoś mnie zauważył. Gdzieś wyjechałem, to tak. No myślę, że zasługą tutaj jest bardzo dużo trenera Hania, wcześniej trenera Kaźmierskiego, który też, z którym też współpracowałem. Trening poranny za nami. Jednostka siłowa i gry, które bardzo lubię, nie ukrywam. Tak dużo się w nich dzieje.
E, I można trochę rzeczywiście się zmęczyć. Dlatego pewnie popołudnie dzisiaj bramkarze doświadczeni mają luźniejsze, czyli możemy zostać w pokoju i odpoczywać.
Można się było zmęczyć i można było trochę pokrzyczeć. Chyba to nigdy ci nie minie taka umiejętność właśnie mobilizowania mocnego obrońców.
To chyba akurat jest, może nie wiem, no dla mnie najprostsza forma jakiejś, nie wiem, ekspresji w treningu, bo jednak no, ja zbyt dużo nie robię, kiwać się nie mogę za bardzo. Też mi się zdarzało. To, to jak w ten sposób, no i siebie przy okazji też, yy, może nie tyle motywuję, co, co nakręcam trochę. Bardzo mi to pomaga, przyznam się szczerze, i, i myślę, że, że też często pomagam też kolegom z, z drużyny. Czasem działam kij, czasami marchewka.
No to w takim razie mam nadzieję, że podczas tego dzisiejszego czasu wolnego po południu będą tylko marchewki.
Tak, tych marchewek nigdy za wiele, jeśli chodzi o mnie, <laughs> więc tak. Do zobaczenia pewnie późnym wieczorem na kolacji.
Na kolacji.
Bardziej doświadczeni bramkarze mają czas wolny, natomiast całą resztę zapraszamy na siłownię.
I'm overcoming the obstacles. I'm conquering the impossible. They said I was being illogical, but I have become the unstoppable. And why would I stop? Got a lot to do. I'm trying to travel where it's tropical. Don't call me, I ain't calling you. Cause chances are I do not rock with you. You the type to wanna watch my moves. I can tell you that's what not to do. Trust me, homie, it is not for you. Last one tried and it got confused. Cause I
Jak to ze mną bywa, idziemy coś zjeść.
A powiedz, co je Artur Boruc? Czy dzisiaj coś specjalnego codziennie zmieniasz, czy raczej takie stałe przyzwyczajenia?
Eee, przyznam się, że w okresie przygotowawczym zawsze kolacji już, kolację sobie staram odpuścić, ale że no właściwie nie wiem, czy to jest spowodowane chyba bardziej moim lenistwem. Eee, to czasami zupę zjem. Poza tym jem wszystko, co, co można. Na śniadanko, obiad, nie ma to znaczenia. Wieczorami, wieczorami staram się po prostu jeść, jeść bardzo mało. Jak mi się udaje oczywiście. Krem z pomidorów. Emocją na razie. Can I have a spoon, please?
Oh, ladder पीछे पीछे washing. Oh नहीं नहीं washing नहीं नहीं इधर नहीं।
Czyli przychodzisz na kolację, miałeś odpuszczać kolację, przyszedłeś jednak. Tutaj nie ma łyżeczki, może znak.
To jest znak. To jest znak. Dziękuję. Koniec kolacji.
Bo ty jesteś amatorem kawy ogromnym podobno.
Amatorem kawy nie. Ja lubię napić się kawy od czasu do czasu, a żebym był amatorem, absolutnie nie. Teraz e, mam taki zwyczaj: herbata z mlekiem. Wieczorna herbata z mlekiem.
To rozumiem, że ci po Premier League taki zwyczaj został.
E, bardziej po Anglii. <laughs> A to prawda, tak. E, tam bardzo często widziałem. Jakiś nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem, a chyba z nudów bardziej zacząłem wydziwiać i tutaj.
Masz jeszcze jakieś takie pamiątki właśnie kulinarne po klubach, w których grałeś? No bo parę krajów ciekawych jest zwiedzone. Włochy, Anglia, Szkocja.
No Włochy, no wiadomo, Włochy jest, słyną z dobrego jedzenia, smacznego, więc dlatego, że jestem amatorem dobrego jedzenia, myślę, że Włochy zapadły mi w pamięć najbardziej. Tak, nie tyle e, może zdrowo tam się, co, co smacznie na pewno. To mi bardzo odpowiada. Nie wiem, czy to twoja herbata jest?
Tak.
Mogę cię. Jak szczurów masz?
To dzisiaj rzeczywiście taki bardzo spokojny posiłek na wieczór.
Nażarłem się w dzień, to teraz spokojnie. <laughs>
Rozumiem, że nie próżnowałeś popołudnie.
Eee, odpoczywałem, jeśli można, to tak, odpoczywałem. Szef Artur. Herbatka z mlekiem, magnezik. Coś jeszcze. Wojtek, co mamy jeszcze?
Masz dodatkowo takie, to jest taki koenzym Q dziesięć na młodość.
Na młodość, to najbardziej dobrze.
Żeby utrzymać młodość.
No.
Dbamy, dbamy.
Butelka wina byłaby lepsza, ale
Podobno, ale wiesz, człowiek ma tyle lat, na ile się czuje, więc pytanie, na ile ty się czujesz po prostu.
przyda się. Ja się czuję bardzo młodo. Choć plecy odmawiają czasami posłuszeństwa, to, to, to młodo. Szybko. To właściwie tyle. Czy ciekawy był dzień, czy nie? Sami to ocencie. Ja uważam, że jest strasznie nudny. Piłka jest nudna ogólnie. Eee, trzymajcie się. Do zobaczenia pewnie już na boisku. Dobrej nocy.